Cześć! Tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku mówimy o kryterium ilorazowym zbieżności szeregów. Gdybym miała powiedzieć, które są moje dwa ulubione kryteria, to pierwsze by było D'Alemberta, a drugie kryterium ilorazowe. Zobaczycie, że są pewne zasady. Jak się ich trzymamy, to wychodzi ilorazowe prawie zawsze. Prawie, no bo czasami może się okazać, że jednak trzeba iść w kryterium Cauchy'ego albo porównawcze, albo jakieś jeszcze inne. Zobaczmy, co to jest kryterium ilorazowe. O co w tym chodzi? Od pewnego miejsca wyrazy naszych szeregów muszą być dodatnie, nie? Czyli to też nie będzie kryterium zachodziło dla tych szeregów naprzemiennych, czyli tam, gdzie jest minus 1 do potęgi n, to na pewno ilorazowego nie stosujemy. Czyli patrzymy na nasze szeregi, są wyrazy większe od zera od pewnego miejsca. I istnieje dodatnia właściwa granica limes przy n dążącym do nieskończoności ciągu AN przez BN, czyli mamy dwa szeregi, bierzemy granicę ciągu AN przez BN i ona musi być dodatnia właściwa, to znaczy, że musi być z przedziału od 0 do plus nieskończoności. Jeśli taka granica istnieje, to te szeregi są jednocześnie albo oba zbieżne, albo oba rozbieżne. I jak to kryterium ilorazowe będziecie stosować w zadaniach? Będziemy mieć tak. Mamy szereg i mamy powiedzieć, czy jest zbieżny, czy jest rozbieżny. I będziemy do niego szukać brata bliźniaka, powiedzmy, czyli takiego szeregu BN, żeby istniała taka granica i żeby ona była z przedziału od 0 do plus nieskończoności. I wtedy będziemy mogli powiedzieć, że te szeregi oba są albo zbieżne, albo rozbieżne. No, ten szereg BN sami musimy wymyśleć, co czasami nie jest takie łatwe. Tak musimy wymyślić ten szereg BN, żeby nie tylko istniała ta granica, ale przede wszystkim, żebyśmy o BN mogli łatwo powiedzieć, że on jest zbieżny albo rozbieżny. No bo po co wymyślać drugi trudny szereg, o którym nie wiem, czy jest zbieżny, czy jest rozbieżny? To nic mi nie da do powiedzenia, czy szereg AN był zbieżny, czy rozbieżny. Zobaczcie, jak wyglądają przykłady. Zobaczcie na te dwa przykłady, one pójdą świetnie z kryterium ilorazowego. Jak ja widzę tutaj, że nie ma żadnej silni, żadnych takich dziwnych rzeczy, tylko jest potęga na górze, potęga na dole, na, to myślę sobie, może kryterium ilorazowe zadziała i trzymam za to kciuki. Teraz tak, kryterium ilorazowe, no to szukam brata bliźniaka. Teraz muszę się zdecydować, co to będzie za szereg, który będzie się tak właśnie podobnie zachowywał. No, muszą być spełnione takie warunki, że po pierwsze, wyrazy muszą być od pewnego miejsca na pewno dodatnie. Tutaj zobaczcie, że tak jest. Jakbyście sobie sprawdzili, no to dla n-ów większych od 1, no to te wyrazy tutaj są nieujemne.
Nawet dodatnie. I jeszcze ten drugi szereg musi być taki, że jak podzielę sobie AN przez BN, to granica wyjdzie mi z przedziału od 0 do nieskończoności. Jak ja sobie wybieram ten szereg? A ja robię to tak. Biorę najwyższą potęgę tutaj z licznika, najwyższą z mianownika i dzielę to. Czyli n kwadrat przez n do czwartej to jest 1 przez n kwadrat. Więc mam takie podejrzenie, że szereg 1 przez n kwadrat będzie zachowywał się podobnie. Sprawdźmy. Czyli to jest moje AN, a to jest moje BN. Sprawdzę, czy limes przy n dążącym do nieskończoności AN przez BN jest, czy ta granica istnieje, czy jest większa od zera, mniejsza od nieskończoności. No to mam limes przy n dążącym do nieskończoności, przepisuję n kwadrat plus 1 przez 3n do czwartej minus n kwadrat i dzielę przez 1 przez n kwadrat. No, zamiast dzielić przez 1 przez n kwadrat, mogę pomnożyć przez odwrotność, czyli będzie n kwadrat plus 1 razy n kwadrat przez 3n do czwartej minus n kwadrat. I teraz jak zobaczę, do czego to dąży, z licznika bym wyłączyła n do czwartej, z mianownika tak samo n do czwartej, n do czwartej by mi się skróciło i ta granica by wyszła 1 trzecia. 1 trzecia jest z przedziału od 0 do plus nieskończoności, czyli z kryterium ilorazowego wiem, że te szeregi są albo oba zbieżne, albo oba rozbieżne. Ale wiem, że szereg 1 przez n kwadrat to jest szereg harmoniczny rzędu drugiego, a szereg harmoniczny rzędu drugiego jest zbieżny. Czyli ponieważ ta granica wyszła 1 trzecia, czyli ona jest z przedziału od 0 do plus nieskończoności, dodatkowo szereg jest zbieżny, w nawiasie jest harmoniczny rzędu drugiego, to mamy z kryterium porównawczego wynika, że szereg n od 1 do nieskończoności, ten, który tam był, n kwadrat plus 1 przez 3n do czwartej minus n kwadrat jest zbieżny, bo brat bliźniak też był zbieżny.
Ok, to teraz sprawdźmy ten drugi szereg. Już Wam zdradziłam moją metodę, jak szukam tych szeregów, które mi później wychodzą fajnie w kryterium ilorazowym. Tak samo tutaj. Najwyższa potęga licznika przez najwyższą potęgę mianownika, czyli n kwadrat przez n do trzeciej. Tym razem wydaje się, że ten szereg będzie się podobnie zachowywał, jeżeli chodzi o zbieżność, do szeregu 1 n. Sprawdzamy. Limes przy n dążącym do nieskończoności an przez bn. Co mamy? No zobaczcie, to jest nasze AN, a to jest BN. Podzielimy jedno przez drugie, czyli AN przez BN, czyli to jest tak, jakbyśmy pomnożyli przez odwrotność tego. Ale dobra, po kolei. Limes przy n dążącym do nieskończoności n kwadrat plus pierwiastek z n plus 1 przez n do trzeciej plus 2 pierwiastki z n plus 2 podzielić przez jedną n. To tak jak mówiłam, pomnożę przez odwrotność, czyli tutaj do licznika dopisuję wszystko razy n przez n do trzeciej plus 2 pierwiastki z n plus 2. Wyciągając najwyższą potęgę z licznika i z mianownika, czyli n do trzeciej, skracając i patrząc, do czego dąży nawias, okaże się, że ta granica jest równa 1. I spoko, bo to nie jest kryterium D'Alemberta, gdzie jak wychodziła nam granica równa 1, to kryterium D'Alemberta i kryterium Cauchy'ego nie rozstrzygają. Ale tutaj jest ważne, żeby ta granica była w przedziale od 0 do plus nieskończoności. A w takim przedziale jest. I teraz co powinniśmy napisać na kolokwium albo na egzaminie z analizy? Policzyliśmy, że ta granica jest z przedziału od 0 do plus nieskończoności i piszemy 1 należy do tego przedziału. Wobec tego szereg, ten, który tutaj mamy, AN, i szereg 1 n są albo oba zbieżne, albo oba rozbieżne. Ale my o szeregu 1 n wiemy, że jest szeregiem harmonicznym rzędu pierwszego. Czyli jest rozbieżny. Skoro szereg 1 n jest rozbieżny, a ta granica wyszła nam z przedziału od 0 do plus nieskończoności, to z kryterium ilorazowego nasz szereg AN też będzie szeregiem rozbieżnym.